Dobiega końca remont dachu zabytkowej kamienicy Zgoda w Krośnie. Trzy lata temu część budynku kupiło Muzeum Podkarpackie w Krośnie. W połowie ubiegłego roku rozpoczął się gruntowny remont kamienicy.
Kończy się wykonywanie nowego poszycia dachu całego budynku Zgody, a więc pokrycie blachą miedzianą, a częściowo dachówką z racji historycznych od strony ulicy Piłsudskiego. No, budynek będzie wyglądał jak nowy i naprawdę jest to wspaniały budynek z początku dwudziestego wieku, który no, miastu może przynieść tylko reklamę i chwałę.
Cały czas prowadzone są także prace remontowo-modernizacyjne wewnątrz budynku. Projekt obejmuje także pomieszczenia należące do cechu rzemiosł różnych. W sumie przestrzeń użytkowa Muzeum Podkarpackiego zwiększy się o pięćset metrów kwadratowych.
W piwnicach będzie wystawa archeologiczna, bardzo nowocześnie urządzona i piwnice są już bardzo zaawansowane w remoncie. Powstaje też nowa zupełnie kotłownia, to jest <laughs> niewielkie pomieszczenie, ale będzie służyło do ogrzewania tego budynku. No niedługo właściwie zaczniemy grzać, powinniśmy zacząć grzać, aby to wszystko zaczęło no, żyć i, i, i nabierać już takiego obrazu, jaki będzie ostatecznie, czyli realizowane są już prace wykończeniowe, tynki, niedługo będą posadzki.
Powstaną także magazyny studyjne oraz sale konferencyjne i warsztatowe. Koszt remontu budynku Zgody wyniesie ponad osiem milionów złotych. Prace mają zakończyć się w maju przyszłego roku.